Na boxpvprapy.pl można zarabiać na wiele sposobów, ale najwięcej osób korzysta z kopania. Czy to samemu, czy też na awku. Ale czy aktualnie opłaca się w ogóle kopać? Oglądaj do końca, aby się przekonać. W tym odcinku wylosuję aż 30 milionów, więc zostaw suba, łapkę i napisz swój nick w komentarzu. Miłego oglądania. Widzowie, dziękuję za 20 tysięcy subów. Kto był na live, ten ze mną świętował. Bardzo wam dziękuję każdej osobie, która zasubskrybowała mój kanał. Na dniach pojawi się konkurs na moim Discordzie. Myślę, że na 100 zł, 50 zł. Myślę, zobaczymy, to jeszcze jest do ustalenia, wbijajcie i na dniach pojawi się taki konkurs. Chciałem jeszcze wam przypomnieć, że aktualnie trwa event Halloween na moim Discordzie. Do wygrania 200 zł wystarczy zrobić fanarta, wszystko tam macie opisane, po prostu sobie tam wbicie na kanał, macie czas do 10 listopada. No siemano, siemano widzowie, witam serdecznie was w tym odcineczku i tak. Wbiliście 360 łapek pod ostatnim odcinkiem. No dobra, miało być 500, ale niech wam będzie, powiem wam jak jest po prostu, jak dużo zarabiać, oprócz kopania, tak? Bo też w tym odcinku też wam powiem, jak się opłaca kopać, żeby dużo zarabiać. I co, i jak, i wszystko wam powiem później, w późniejszym, no w czasie, znaczy później po prostu, później, tak? Dobra. I tak, dobra, jest 1000 osób na serwerze, co nie? 1000 osób na serwerze. I na przykład jak tydzień temu było chyba tak, tydzień temu było w środę event Halloween, gdzie było 5000, 6, czy tam 6000 osób, było bardzo dużo osób, tak? No i to na przykład na wszystkich update'ach, czy na jakichś z eventowych coś tam rzeczach dają ogłoszenia, jak jest dużo po prostu osób na serwerze, te 5000, 4000 czy 6000, co nie? I tam więcej. I tak, wtedy widzowie, trzeba trochę zainwestować, jak macie kaskę, bo wtedy w tym momencie jest najtańsze rzeczy są. Zawsze jest jak mniej osób, są najtańsze rzeczy, bo dużo osób jest, dużo osób wystawia, no i po prostu nie wszyscy kupują to wszystko, tak? I po prostu te rzeczy tanieją i dlatego wtedy najbardziej się opłaca kopać, bo na przykład tydzień temu te fragmenty kosztowały wam, już mówię, z 13-15 milionów. One aktualnie kosztują 36 milionów. Więc jakbyście je kupili wtedy tydzień temu w środę za 15 milionów, to teraz byście sprzedawali, nie wiem, kupiliście by 4 staki i teraz byście je sprzedawali, to jesteście za jednego staka 15 ponad milionów na plus. Więc patrzcie, jaki to jest zarobek. Tylko też trzeba zainwestować, tak? Mówiłem, że trzeba zainwestować, więc no i... No i generalnie tak to wygląda, więc po prostu wszystkie, znaczy nie wszystkie, po prostu rapy, boksy, fragmenty, ogólnie te zbroje, te miecze, to one nie tanieją, one jakby cały czas są, taka sama cena jest jakby, może troszeczkę tam, nie wiem, tanieją albo drożeją, to tylko, ale tylko troszeczkę jest różnicy, a te premium albo fragmenty, albo jeszcze te itemy eventowe, to najbardziej drożeje w tych, co mówiłem, w tych rzeczach, co nie są te update'y i ten. Dobra widzowie, i jeszcze mam jedną rzecz.
Widzowie, 500 łapek, nie dobra, 400. 400 łapek pod tym odcinkiem i wlatuje już jutro odcinek, jak ulepszam miecz 50 na 51. Ogólnie ten miecz 51 jest warty z 250 milionów. Sprawdzę, czy jest on na rynku, bo widziałem, że wcześniej był, jest, za 230, to tak trochę zszedł z ceny, bo ogólnie jak miecz chodzi, a miecz już 125 chodzi, a ulepszenie kosztuje 160, więc aktualnie no 280 kosztuje. Więc no, z tego co słyszałem, ten miecz jest różnica między mieczem 50 a 51, jest mega różnica, więc no moim zdaniem opłaca się ulepszać, więc będę chciał to ulepszyć na odcinek i pokażę wam no po prostu i czy jest jakaś różnica tym mieczem, a mieczem tym, a 51, co nie? Więc po prostu zostawiajcie łapki, suby z dzwonkiem, wszystko co się da i po prostu już jutro wlatuje ten odcinek, jak ulepszam miecz na miecz wampira 51. Otwieramy sobie Punk Pink Boxa i jeszcze teksturpaczek, a teksturpaczek widzowie, bo jest kolejny nowy teksturpaczek. Zobaczcie tutaj, jak to fajnie wszystko wygląda, mieczyki no mega, mieczyk świetny, Jedi chłopie. Tak to koksy tak wyglądają, też fajne, halloweenowe, więc sobie widzowie na Discordzie, link w opisie, wbijajcie po prostu na Discorda, tak, dobra, otwieramy, co mamy, rapy boxyk i rapy boxik i jestem pustaka, pustaka widzowie, jestem na pustaka, co ja gadam, pół miliona, znaczy pół miliona, <laughs> co ja gadam, sorry widzowie, jest godzina 10, nie nagrywam to jeszcze przed szkołą, 36 milionów aktualnie on kosztuje. Ty ktoś kupi przed chwilą. O kurde, ty, czekaj, bo bym kupił. Wystawmy go sobie za 34. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czekajcie, jeszcze raz sobie zrobię, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, wystawiłem za 34 miliony i ten. I zobaczymy, czy zaraz ktoś kupi. No i widzicie, wydałem 4 miliony, jestem 30 milionów na plus. I tak się aktualnie zarabia kaskę, bo ten prefiks, mogę powiedzieć, że prefiks daje dużo. Ile chodzi taki prefiks teraz? Mamy od widza, otwieramy mu i co będzie? Ajajaj! No. <laughs> Ajajaj, to jest ciekawe. To wiem, teraz mam swojego pink boxa. Ogólnie mam duży zarobek, znaczy mam duży sposób, fajny sposób, jak zarobić, jak po prostu dużo zbierać tuszków, co nie? Dużo łapek, to następnym odcinku wam powiem. Dobra, i pyk. Voucher, ajajaj. Ajajajajajajaj. No powiem tak, widzowie. Ej, 23 miliony, a to jest voucher na SB, dobra, myślałem. Czekajcie, eventowe. To będzie eventowy już, czy nie? Otwieramy.
Otwieraj to, otwieraj to.
Kolejny i 3 cukierki, let's go!
No i dobra, widzowie, przejdźmy w sumie do tego kopania, tak? Czy się opłaca w ogóle kopać aktualnie? Bo nie ma tak, że w ogóle się nie opłaca kopać. Wiadomo, że się opłaca, ale czy aktualnie? Bo widzowie, jak wiecie, no jak już mówiłem w sumie, wszystko wdrożeje. Ogólnie najbardziej to jest chore dla mnie, że runa odporności i runa siły chodzi po 200 milionów. Runa siły 250 milionów. Pamiętacie, że odcinek wrzucałem jeszcze 4 dni temu, czy tam 3 dni? I runy kosztowały 60 milionów. 60 milionów jeszcze kosztowały, dobra, może nie 60, ale już 100, no między 100 a 60, coś takiego chodziły. Są różne sposoby kopania, tak? Że kopię sobie na przykład tutaj, stąd, tamtąd, do tego pomarańczowego zmieniasz channele, tak? Są też, że kopię stąd do końca, tam jeszcze w strefę VIP i też zmieniasz channele. Też ja kopię aktualnie, że po prostu tutaj se kopię, jestem na C12 i se kopię na jednym channelu tylko, na jednym channelu i wykopuję 40-30 milionów, jak mam talizman dropu i jestem w klanie Torch, gdzie jest drugi perk dropu. No i tak, patrzcie na to. I teraz jeszcze będę musiał przetestować stąd, tam, z tym drugim sposobem i zmieniając channele, czy wykopię więcej, bo jeszcze nie kopałem, jak mam ten talizman dropu. Kupił Rapid Boxika, mam 150 milionów, no to brakuje mi tylko 10 milionów, więc to tylko zależy od was. Wbijajcie łapki, zostawcie łapkę, pamiętajcie o tym, zapamiętajcie o subie z dzwonkiem. No i ja od razu będę ulepszał sobie na miecz wampira, no aż sam chcę przetestować ten miecz, naprawdę jest duża różnica. Idę wam sobie pokazać ten, nagrajmy szybko, szybko teraz, jaka jest różnica będzie, jak biję po prostu mieczem 50, a jaki będę bił mieczem 51. Mam talizman też siły sobie założyłem, no ma 43, 42 set, no to tu jakiegoś tego nie będzie ten, znaczy no po prostu będę mu dawał duży damage, nie? Jakiegoś takiego dobrego bym chciał spotkać, ale go nawet, no dobra. Nie no, zawsze widzowie będę zabijał, no bo zawsze jakiś pewnie duszek wleci, wleciał duszek, nie, aktualnie, no i teraz nic nie wleciało na przykład. Dobra, idę szukać kolejnych typów. Ogarnąłem sobie szybko ziomka, bo widziałem, że ma set 50 i tak, on ma, a, czemu się zmienił buty? No dobra, niech już ma te buty. On ma perki tego, 4-2, ja mam 4-3, talizman odporności mamy 49, dobra? Ja mam miecz 50 i zobaczymy, czy jest jakaś duża różnica. No oczywiście ma ten run odporności mniejszą, nie? Ty, ale czemu mi daje więcej jakby? Nie, po prostu chyba jestem słaby jakiś. Po prostu jestem jakimś gównem. Po prostu jestem jakimś gównem. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, po prostu jestem jakimś gównem, nie? Albo mnie oszukuje, albo nie, no ja nie wiem w sumie, nie no daj. No patrzcie. Nie, dobra, daję mu już więcej. Ale ten debil chce mi oddać killa, to jest debil, nie? Nie chcę killa, nie chcę killa. Nie chcę killa, bij się, debilu. Nie wiem, to jest debil, no to jest debil.
Chcę tylko coś przetestować, jest duża różnica. Zobaczymy, widzowie, jak będzie mieć 51, nie? Zobaczymy, napiszę do niego i przetestuję to po prostu na nim, nie? Żeby będzie najlepiej, jak będę to testował na nim. Jak będę miał mieć 51, czy to będzie serio taka duża różnica? No nie no. No ma runę odporności na 2 chyba, nie? Chociaż teraz patrzcie, jak mi sadzi bomby i zaraz zabijemy, nie? Dobra, co jest w ogóle? On ma chyba jakąś runę z osłabienia jakoś, nie wiem, czy mi podświetliło, czy co. Czekajcie, jaką w ogóle ja mam runę osłabienia? Ty, bo ja w ogóle runy osłabienia nie mam. Teraz tak patrzę. <laughs> Czemu ja w ogóle żadnej runy osłabienia? Ty, nigdy, ej, bez kitu, nigdy nie trafiłem runy osłabienia chyba. Nigdy w życiu jeszcze nie trafiłem runy osłabienia. Nie wiem, jak to możliwe. A to jest Grande Pele, aha, dobra, to jest ten, dobra, się nie dziwię, że on z jakiś chłopie napocony, jak to jest ten, Grande Pele, on jest tym, to jest Wander, Serek, ktoś go zna, dobra. To już wszystko wyjaśnia, tak. W odcinku to wszystko, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Sub, łapka, pamiętajcie oczywiście sub z dzwonkiem, tak, żeby mieć wszystkie powiadomienia, bo live'y są często, wpadajcie mordy, dużo kaski losuję. Ostatnio losowałem 20 milionów, bo wbiłem 20 tysięcy subów, co nie? Więc no, kto był, ten skorzystał, tak. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy mam wiedźmę, czy mam do odebrania wiedźmę? Da mi coś? Nie, dobra, nie da. No dobra, widzowie, żegnam was, miłego, trzymajcie się i do następnego, pozdro.